Stado zachodu, tak? A wasze imiona? Ja jestem Błysk. A to jest Karmelka. Strzała. I to w sumie całe nasze stado. Zgubił nam się tylko jeden źrebak. Aha. No a ty jak masz na imię? Ja jestem... Kimże ja jestem? Nie pamiętasz, jak masz na imię? No w sumie... A, no tak. Jestem... Szary. Szary? A co to za imię? Mój właściciel je wymyślił. Mieszkasz w rezerwacie? Tak. Mogę wam pomóc szukać tego... no, źrebaka. A ten źrebak to jak się nazywa? Ten źrebak to jest... W tym miejscu chyba nie za dobrze się myśli. To jest... A no tak. Piorun. Piorun, okej. Karmelka. Strzała. Błysk. Chyba widziałem jakichś trzech ludzi, co idą z takim źrebakiem. Trochę podobnym do Moni. Do mnie. No to... W którą stronę on poszedł? Wydaje mi się, że poszedł w stronę różowego pola. Byliśmy tam. Weszli też chyba na górę, na tą białą górę, no. Tak, widzieliśmy ich. Pójdziesz z nami? Nie, dzięki. Ja wolę nie. Okej, no to pa.